Wielce czcigodni i drodzy bracia w kapłaństwie, z kapłanami, którzy wpisują się w tę wielką, przypomnianą na początku dzisiejszej uroczystości, trwającą już czterdzieści pięć lat historię waszej parafii. Drodzy siostry i bracia, którzy swoją ofiarnością, modlitwą i wiernością Bogu i Kościołowi wznosiliście przez tyle lat ten wspaniały Boży Dom i okoliczne domy składające się na życie waszej parafii. Wszyscy drodzy memu sercu, siostry i bracia. Dzisiejsze wydarzenie wpisuje się najpierw w historię tego płaczu, o którym słyszeliśmy przed chwilą w, w pierwszym czytaniu z księgi Nehemiasza. Płaczu radości. Ale ten płacz był poprzedzony płaczem smutku i żalu. A to dlatego, że w roku pięćset osiemdziesiątym szóstym przed narodzeniem Chrystusa wojska babilońskie oblegające Jerozolimę zdobyli to miasto. Zdobyli i całkowicie zburzyli i mury, i domy. Nie oszczędzili także świątyni wzniesionej przez króla Salomona, prawdziwy cud ówczesnej architektury. Zburzyli wszystko, a ludzi uprowadzili do niewoli w dorzecze Tygrysu i Eufratu. I z tamtych to czasów, w tej niewoli, zachował się słynny psalm mówiący o tym, że nad brzegami rzek Babilonu staliśmy i płakali, wspominając ojczystą ziemię, Jerozolimę, a przede wszystkim świątynię pańską.
A kiedy mieszkańcy tamtych krajów, czytamy dalej w tym psalmie, prosili nas o pieśń radości, radości, to jakże mogliśmy śpiewać, skoro nasze serca były przeniknięte żalem i smutkiem. Ale ten czas niewoli, trwający kilkadziesiąt lat, był czasem wewnętrznej odnowy, bo posyłani do zesłańców przez Boga prorocy uświadamiali Izraelitom, że to, co ich spotkało, było karą Bożą za ich niewierności, za ich odstępstwa, za to, że odeszli od pierwotnej wierności Bogu i Jego przykazaniom. Nie oddawali, tak jak tego nakazuje pierwsze przykazanie dekalogu, nie oddawali czci jedynemu Bogu, ale na wzgórzach wokół Jerozolimy, a także na wzgórzach innych krain Palestyny pojawiły się bardzo liczne miejsca, w których składano cześć bożkom. Nawet w okolicach samej Jerozolimy oddawano cześć Molochowi, któremu składano w ofierze żywe dzieci. Przerażające. Taka to była historia zdrady i niewierności. I przebywający w Babilonii zesłańcy izraelscy nie tylko, że zrozumieli przyczynę swego, swej klęski, swego wygnania, ale zaczęli swoimi sercami, swoimi umysłami wracać do pierwotnej wierności i miłości samego jedynego Boga. I ten czas odnowy wewnętrznej doprowadził do tego, że Bóg okazał im miłosierdzie. I w roku pięćset trzydziestym ósmym przed narodzeniem Chrystusa, niemal z dnia na dzień, padło państwo babilońskie. Na jego miejscu pojawili się Persowie, a ich król Cyrus jako jeden ze swoich pierwszych dekretów nadał Izraelitom prawo powrotu. Prawo powrotu do ojczyzny, ale także do odbudowania i Jeruzalem, i świątyni pańskiej.
Wracając, zobaczyli zgliszcza. I co w jakiejś mierze zrozumiałe, zaczęli odbudowywać przede wszystkim własne domy. Ale to zatroskanie jedynie o siebie i o swój byt sprawiło, że znowu sprawy świątyni zeszły niejako na drugie miejsce. I dopiero odnalezienie księgi, świętej księgi prawa sprawiło, że zaczęto tę księgę czytać i to wobec wszystkich zgromadzonych, jak słyszeliśmy. Kapłan, pisarz, Ezdrasz przez cały dzień wokół, wobec zgromadzonych wokół jego podwyższenia Izraelitów czytał Boże Słowo. A oni to Słowo przyjęli z wiarą i z wzruszeniem i z przekonaniem, że rzeczywiście Bóg jest z nimi, Bóg jest pośród nich, Bóg do nich przemawia. A odpowiedzią na to doświadczenie obecności Boga pośród nich, odpowiedzią, która może być tylko jedna, jest pragnienie, by odbudować świątynię Pańską. I stąd radość z odzyskanych wewnętrznych sił, radość z nowego ducha, który dał im Pan. I te łzy, łzy radości, które zachęcały do czynu. Słuchając tej historii sprzed ponad dwóch i pół tysiąca lat, drodzy siostry i bracia, zapewne w tej historii odnajdujecie także siebie samych. Te lata zmagania o to najpierw, żeby mogła tutaj powstać świątynia w czasach trudnych, w czasach komunizmu, systemu ze swej istoty ateistycznego. I te kłody, które rzucano wam pod nogi, chociażby wskazując na miejsce budowy świątyni, miejsce, które z samej definicji nie nadawało się do tak wielkiego przedsięwzięcia.
I zapewne mogli się pojawić tacy, którzy zaczęli wątpić w sens wysiłku, w sens ofiarności, w sens poświęcenia i czasu, i własnego grosza. Ale przecież zwyciężyło w was jedno przekonanie, że w tej części Krakowa musi powstać Boży Dom, świątynia Pańska, miejsce, w którym będzie można oddawać cześć Najwyższemu Panu. I od tej pory w tej części Krakowa, w waszej parafii, zaczyna się przedłużenie tego, co słyszeliśmy w dzisiejszej Ewangelii. Historii wyznania Piotra, który w imieniu wszystkich apostołów powiedział do Jezusa: Ty jesteś Chrystus, Mesjasz, Syn Boga żywego. Piotr nie do końca wiedział wtedy, co mówi. Nie do końca rozumiał, na czym polega mesjańska misja Jezusa z Nazaretu. I gdy zaraz po jego wyznaniu Piotrowym Chrystus powiedział o tym, co go niedługo będzie czekało w Jerozolimie, że będzie zdradzony, wydany w ręce pogan, skazany na śmierć na krzyżu, że umrze i że trzeciego dnia zmartwychwstanie. Piotr wziął go na bok i powiedział: Panie, przecież to jest niemożliwe, to Ciebie nie może spotkać. I w odpowiedzi usłyszał słowa, które musiały go przerazić. Zejdź mi z oczu, szatanie, bo nie myślisz o tym, co Boże, ale o tym, co ludzkie. Musiał Piotr z pozostałymi apostołami przejść z Chrystusem całą tę drogę od źródeł Jordanu, od Cezarei Filipowej aż do Jerozolimy. Musiał słuchać tego, co Chrystus nauczał o swoim Ojcu. Musiał patrzeć na Jego nadzwyczajne czyny uzdrawiające chorych i wypędzające złe duchy z innych.
Musiał być obecny i na ostatniej wieczerzy, i być świadkiem samotnej modlitwy Chrystusa w Ogrójcu, a potem Jego uwięzienia, poniewierki. Musiał przeżyć własną zdradę, a potem patrzeć, jak na Chrystusa zapadały wyroki śmierci. Najpierw ze strony arcykapłana Kajfasza i całego Sanhedrynu, a później ze strony Piłata. Musiał patrzeć na jego śmierć. Musiał stać się świadkiem jego zmartwychwstania, by stać się Piotrem opoką, na którego to wyznaniu buduje się Kościół, jako ten, który został ustanowiony głową pośród wszystkich apostołów, pierwszym spośród nich, będzie uczył. I to wiemy i z dziejów apostolskich, i z jego listów. O tym, że Chrystus jest prawdziwie Bożym Synem, który musiał przejść przez to wszystko, abyśmy mogli stać się Bożymi dziećmi. Co więcej, w swoich listach domagał się od dopiero co nawróconych z pogaństwa chrześcijan, żeby z odwagą wchodzili w los Jezusa Chrystusa. To znaczy, że byli, żeby byli gotowi także cierpieć dla Jego imienia, a nawet oddać dla Niego Jego życie. Bo na takim świadectwie wiary radykalnej aż do końca buduje się Kościół. To ta wiara w Chrystusa, który nas pojednał z Ojcem. To ta wiara chrześcijan w Chrystusa, który swoim nauczaniem i życiem najdoskonalej ukazał nam prawdę o Bożym miłosierdziu.
Ta wiara sprawiła, że także tutaj, w waszej świątyni, dzięki waszej ofiarności i modlitwom, drodzy siostry i bracia, wznosiły się najpierw mury domu parafialnego, a później tej wspaniałej świątyni. Przez tyle lat tak wspaniale ubogacanej i przygotowującej się na dzisiejszą uroczystość, kiedy ostatecznie ten budynek stanie się własnością Boga, na Jego cześć i na Jego chwałę, a jednocześnie dla dobra was i wszystkich tych, którzy będą tutaj przybywać, aby zaczerpnąć nieprzeliczonych łask Bożego Miłosierdzia. Łask zaczynających się w historii każdego chrześcijanina, każdej i każdego z nas także z chwilą przyjęcia sakramentu Chrztu Świętego, kiedy to zostajemy wszczepieni w Chrystusa ukrzyżowanego, zmarłego, a równocześnie zmartwychwstałego. I kiedy później wraz z rozwojem naszego życia przystępujemy do kolejnych sakramentów, poprzez które Chrystus udziela nam swoich łask, swojego miłosierdzia. W sakramencie pokuty i pojednania, w sakramencie Eucharystii, w sakramencie bierzmowania, w sakramencie małżeństwa, wszędzie tam, gdzie chcemy otworzyć się na Boga, który jest, na Boga, który będąc pośród nas, chce nieustannie wzmacniać, wzmacniać nas wewnętrznie w naszej wierze, w naszej nadziei na życie wieczne, w naszej miłości do Boga i do drugiego człowieka. Przeżywamy dzisiaj Niedzielę Miłosierdzia, bo tak chciał Chrystus, objawiając się siostrze Faustynie. Przeżywamy dzisiaj jednocześnie dzień patronalny waszej parafii, która już w latach osiemdziesiątych, jeszcze zanim powstało Święto Miłosierdzia, skupiało się wokół tej tajemnicy czułej, wzruszającej miłości Boga do człowieka, miłości aż do końca. Bo ta miłość sprawiła, że jednorodzony Syn Boży, stawszy się człowiekiem, ofiarował się za nas aż do końca. W tym momencie znowu wracamy do historii świątyni jerozolimskiej, wzniesionej na górze Syjon, i stamtąd, stamtąd kierujemy wzrok do innego wzgórza pośród wzgórz Moria, do wzgórza Golgoty, niezbyt odległego od góry Synaj, gdzie dokonało się na krzyżu poprzez śmierć Pana naszego Jezusa Chrystusa nasze zbawienie i gdzie to z przebitego boku Chrystusowego wypłynęły krew i woda, zapowiedź sakramentów Kościoła, zwłaszcza sakramentu chrztu i sakramentu Eucharystii. Pierwszy symbolizowany przez wodę, drugi symbolizowany przez krew wypływające z boku tego, którego przebili. Drodzy siostry i bracia, dziękujmy Panu Bogu za ten dzień, za tę radość, którą nam daje, za to, że tak wielu spośród was mogło doczekać tego dnia po tylu, tylu latach wiernego, z tak wielką ofiarnością wznoszonego Bożego Domu, wznoszonego na chwałę Najwyższego, ale też dla dobra was wszystkich.
I dlatego ilekroć będziecie, drodzy siostry i bracia, przekraczać bramy tej świątyni, wiedzcie, wchodzicie w krąg szczególny i wyjątkowy Bożego miłosierdzia, to znaczy Bożej miłości, która pragnie dźwigać każdego człowieka, każdą i każdego z was w górę, po to, aby żyć już nie samym tylko życiem codziennym i by nie tylko płakać nad tymi trudnościami codzienności, ale by wznosić oczy do góry, tam, gdzie króluje nasz Pan Jezus Chrystus, dzięki któremu, jak słyszeliśmy w dzisiejszym drugim czytaniu z Księgi Apokalipsy, wszystko dla nas stało się nowe.